Jak wygląda ten cały proces u Was w agencji Kolins? Od pozyskania pracownika po to połączenie dobry pracownik i dobry pracodawca.
Wszystko zaczyna się w momencie, kiedy albo klient dzwoni do nas, albo my dzwonimy do klienta i umawiamy się na konkretne warunki współpracy. Po tym, jak mamy podpisaną z klientem umowę, przekazujemy informację do działu rekrutacji, który wszczyna ten proces rekrutacji i z czasem, zazwyczaj to trwa od 7 do 14 dni dla grup pracowników od 10 do 15 osób. Sprowadzamy tych ludzi tutaj do Polski, do województwa warmińsko-mazurskiego. Przygotowujemy wszystkie papiery związane z legalizacją, zapewniamy zakwaterowania, ubrania robocze, badania, transport do pracy, jeżeli jest potrzebny. I po tym, jak mamy przygotowaną całą dokumentację, nasz koordynator robi takie wprowadzenie. My tak to nazywamy wprowadzenie, niektórzy nazywają to onboardingiem. Bierze pracowników i jedzie do naszego klienta, żeby zapoznać ich z ich miejscem pracy, z tym, jaki jest ich zakres obowiązków. Tłumaczy im BHP, przeprowadza im też szkolenia takie stanowiskowe z bezpieczeństwa pracy i w późniejszych terminach nadzoruje wykonanie tej pracy w zakładzie u naszego klienta. To jest taki klasyczny schemat, według którego my działamy i również działają inne agencje.